Na zaproszenie Politechniki Białostockiej przeprowadziliśmy zajęcia z wykorzystania tomografu akustycznego do bezinwazyjnego badania drzew. Na prośbę studentów przebadaliśmy drzewo z rodzaju grusza. Badanie te pozwala nam na określenie stanu zdrowotnego pnia drzewa na danej wysokości. Tomograf wskazał nam, że drzewo jest w stu procentach praktycznie zdrowe, nic tam w środku się nie dzieje, także powinniśmy je na gruncie pozostawić tak, jak ono tutaj jest.
Badanie, które studenci zobaczyli, jest bardzo ważne z punktu widzenia zachowania drzew wysokich w środowisku miejskim i nie tylko. No i z punktu widzenia studentów architektury krajobrazu, gdzie oni będą y, decydować czasami, czy też jakby wskazywać, które drzewa mogłyby zostać lub powinny zostać, no to jest o tyle cenne, że możemy te drzewa sprawdzić pod kątem ich stanu zdrowotnego.
Pierwszy raz na pewno się spotkałem z tego rodzaju badaniem i cieszę się, że właśnie wyszło, że akurat drzewo jest zdrowe, bo jako architekci krajobrazu mamy dbać o to, żeby właśnie drzewa pozostawiać, bo zieleń jest bardzo ważna i myślę, że też świadomość ludzi na temat ekologii, jak i zieleni wzrasta. I to właśnie to był chyba jeden z powodów, dla którego wybrałem ten kierunek właśnie, żeby pozostawiać jak największą liczbę zieleni, bo jednak potrzebujemy do walki tutaj z zmianą klimatu.
Pierwszy raz brałam udział w badaniu drzewa takim tomografem. Było to ciekawa przygoda. Dość trochę kontrowersyjna przy tych gwoździach w wbijaniu, ale myślę, że to jest na plus dla drzewa. Zbadaliśmy ich zdrowotność i fajnie, że wyszło, że drzewo jest zdrowe. Kończąc inżynierkę, bardzo mi się kierunek spodobał. Jest ciekawy, rozwojowy, a coraz bardziej zwracamy uwagę na zieleń w naszym otoczeniu, dlatego myślę, że to jest kierunek, który warto wybrać.
Dla niektórych to była niespodzianka, bo nie mówiliśmy do końca, co to będzie, natomiast niektóre semestry wiedziały, po co mają przyjść i przyszły same z siebie, bo akurat w tym czasie nie miały zajęć, więc to była ich decyzja, żeby tutaj przyjść i zobaczyć, czy te badanie. I jak widać, że ten pokaz cieszył się dosyć dużym zainteresowaniem.